Chcę tylko biec, nie oglądać się za siebie. Miasto w moich myślach ciągle goni mnie po niebie. Każdy nowy dzień to szansa, którą muszę złapać. Nie zatrzyma mnie już, nie, kiedy zaczynam wracać. Kiedy wychodziłam z domu z głową pełną nowych planów, ludzie mówili, nie dasz rady, brzmiało jak hałasy. Teraz każdy ruch układa się jak puzzle w całość. Nie chcę błysku dla zabawy, chcę błysku dla zasady, po prostu chcę być sobą. Na vlogach widzą drogę, ale nie widzą zakrętów. Nauczyłam się być sobą, zamiast słuchać komentarzy z trendów. Każdy dzień to trening, zabawa i kamera. Kiedy patrzę w lustro, już nie widzę tej dziewczyny sprzed czasu. Chcę tylko biec, nie oglądać się za siebie. Miasto w moich myślach ciągle goni mnie po niebie. Każdy nowy dzień to szansa, którą muszę złapać. Nie zatrzyma mnie już, nie, kiedy zaczynam wracać. Wiem, że droga długa będzie. Nie oglądam się za siebie, w głowie pełno wizji. One pchają mnie naprzód, nie zawsze było łatwo. Naprawdę się je czuję. Chcę zostawić tu coś więcej niż tylko chwilę w trendach. Coś, co ktoś puści w słuchawkach i poczuje się jak ja teraz. Więc idę, gdzie prowadzi mnie rytm bez barier. To mój własny film, nie potrzebuję zamiennika. Chcę tylko biec, nie oglądać się za siebie. Miasto w moich myślach ciągle goni mnie po niebie. Każdy nowy dzień to szansa, którą muszę złapać. Nie zatrzyma mnie już, nie, kiedy zaczynam wracać.